Siemanko widzowie, tu bracik Kastracik. Dzisiaj nie mam pomysłu, co nagrywać, więc będziemy grać w jailbreaka. Tak, będziemy, będziemy, będziemy grać w jailbreaka i będziemy, będziemy chodzić na bounty hunting jako policjant. Ale przed tym p- proszę was o zostawienie łapki w górę oraz subskrypcji, no bo dla was to jest trzy sekundy i nie robię nic, a dla mnie to bardzo pomaga i motywuje mnie do robienia filmów. Także zapraszam was do, łącza- do dołączenia do mojego serwera Discord, który jest w opisie, ponieważ jeżeli dołączy jeszcze dwóch członków, to będzie, re- to będzie rekrutacja na moderatora. Jeżeli ogólnie dołączy dwadzieścia członków, to będzie konkurs na dwadzieścia złotych PaySafeCarda. Dobra, już nie przedłużając, jedziemy z odcinkiem. Tutaj są takie bounty, malutkie, ale zawsze coś. Moim celem jest dzisiaj dobić milion dwieście. Tak więc jedziemy po samochód. Najlepszym samochodem dla mnie do policji jest Roadster. To jest tak jak Volt, ale może, ale można im tak jakby te opony przebijać. O, taki krawcik w ogóle mam. O, on, no, jest. O, taki można przebijać opony, o to mi chodzi. Kurde. On ma lagi. O tak, o to mi chodzi. Tak. Ja, to był, to, to był ten z trzy tysiące bounty. Nie, nie, nie. Nie, ja, nie, ja nie wierzę. To jest, to jest o taki bot z trzy tysiące bounty. To ojeju. Dobra. Ale co tam będę narzekać? trzy tysiące bounty. trzy tysiące bounty za darmo. No to nie będę narzekać. Tutaj polecimy sobie po bronie. Pyk, pyk, pyk. Dla tych, co, dlaczego wziąłem ten, no bo ja mam Game Pass, ja mam Duffelbag czwarty i, i, i Crime Bossa. Jest airdrop. Użyjemy od tego buga, że tutaj się wchodzi i się zamraża tutaj grę. No wtedy cię nie atakują boty, a tak naprawdę ci się odbiera ten airdrop, więc to jest kurde free pieniążki. Ewentualnie tam jakiś safe. Już jest w połowie. No to sobie robimy. Już mam zrobione, już nie będę tutaj od, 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 tej, od, tej, od tej gry zamrażać. No i mamy. Dostaliśmy cztery tysiące. To jest bardzo dobre jak na jakieś trzydzieści sekund czekania. Potrzebujemy tylko trzydziestu tysięcy. Jeszcze. Tutaj jest helikopter. Ja, ja idę go zestrzelić. Nie, on, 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 on pączkarnię idzie obrabować. On pączkarnię idzie obrabować.
O, mam. Mam cię. Mam cię. Kurde. Jest tam, jest w pączkarni typek. No i bounty pięćset, może być. Dobra. Coś nie wiem, jaka jestem w, w to, w to półtora procenta. On, on ma takiego kraka. Tam, tamten policjant. On się wydupił od kogoś za zero. On skąd strzela? Tutaj jest. Twoje auto już leży. Dobra. Kurde, uciekł nam. Trudno. To był ten? Nie, nie wiem. W pociąg... On, no, to jest jego auto. Jak coś ja go widziałem. No oczywiście. Jak coś, ja mogę mieć inny głos, bo się dzisiaj obudziłem z katarem, ale... Tam trudno. Chyba że weźmiemy sobie albo, albo Koncepta, albo Oriona. No weźmiemy sobie Oriona. To, to taki Orionek może być nawet okej. Jest tutaj ktoś? A to ten pewnie chyba. Jest w garażu tutaj. Tak, jest tu w garażu. No dostałem, dostałem od jakiegoś typka osiemdziesiąt bounty. Ja nie wiem, skąd te bounty miałem. Chodź tu. Dobra. Bounty siedemset dwadzieścia może być. Chyba się przełączę na złodzieja. I ja tak zrobię chyba. Policjantów jest mało i są botami. No, no to się na złodzieja przełączam. Tylko idę ten.
Godaj. O! Co? Ja nie wiem, skąd on się tutaj wziął. Ja... Ja nie, nie, no, nie wiem, co? Dobra, stawiamy tutaj auto i zmieniamy teamek. Chyba, że, chyba, że helikopter. Ta. Ojeju. No to dobra, idziemy tymi kanałami. Będę używać albo Oriona, albo Volta, al, albo Koncepta. Jeżeli do, do, dobijemy na tym kanale dziesięć subskrypcji yy, i dziesięć, i dziesięć członków na Discordzie, to wtedy, wtedy zrobimy tego. Wtedy robimy giveawaya na, na rangę ten. Na, na, na rangę chatmod. A chatmod to, że możesz... No chyba każdy wie, co, co to jest chatmod. Dalej są te same rabunki otwarte. Jeżeli macie jakieś pomysły na odcinek, to sugerujcie je w komentarzu. A ja, ja, ja jedę po bronie, bo zapomniałem wcześniej. Nie ma tutaj nikogo w środku. No to sobie idziemy. Ja chyba wezmę Volta, bo Vol, do Volta już jestem tak przyzwyczajony, że ja, na nim, ja nad nim kontrolę mam taką dużą. To chłop ma aperturę. A nie, a nie, to jest manta, a nie apertura. No to faktycznie. To, fa to faktycznie apertura. Skustomizujemy sobie tego Volta. Teksturę Frost to nie jest ta. Taka była taka fajna. Nie, to była taka. Jeszcze body color biały. No i to jest teraz taki fajny wolciak. Dobra, bank, bank, jubiler i muzeum. To pojedziemy na jubilera. I na muzeum ewentualnie potem.
Ale tutaj, jak są te klejnoty i nie naprawili buga, to te diamenty można... To te diamenty można oddawać tam wiele razy. No to, a to się zaraz okaże. To polecimy tam do góry. A. To jest X R K. No to już za późno. Muzeum. Muzeum rabują. Oj. Ja muszę zdążyć, ja dostanę... Ja, ja siedem tysięcy dostanę z muzeum. Może i jeszcze może bonusik. Dobra, dobra. Jest. Jestem. Dobra, G. Idziemy tutaj, to jest perfekcyjnie. dziesięć kilo. O! O, no to, no to super, kurde, place. Dobra, to ja ten helikopter od, od razu biorę i lecę na muzeum. Masakra to jest. To takiego kurde place'a zrobiłem. Ku-, no kurde genius. Trzeba zamknąć helikopter. To tam się typek z policjantem strzela. Po-, pomógłbym mu, ale nie mam, ale ja niestety przecież nie mam broni, bo się wywaliłem za zero. A, ale zastrzeliłem tutaj chociaż. Sobie polecę. Oj. Dach. Z helikopterek. Jeszcze jest zrzeszenie. Dobra. Ja, jest Wolcik mój, no to go zabieramy. Dobra, dobra. Ja są, jest, są, są najlepsze rabunki. Bank w drugim mieście, ten kasyno i ta, i ta, i ta platforma wiertnicza. Nie wiem, czy to w ogóle będzie oglądać ktoś. Ja na przykład sobie lubię oglądać mało popularnych twórców, na przykład z Jailbreaka. Al-, albo z jakichś innych gier. No, no to lecimy na to kasynko. Mam nadzieję, że nie wejdzie mi żaden policjant i mi, i mi nie powie, że siema, dzień dobry. Bo kurde, jest, jestem od, od, od... Oj. Już tam był aresztowany. On tam, ona tam czeka. Ona jedzie. Ona jedzie. Dobra.
Volt. Wymanewrować! Jestem, już jestem bezpieczny. O kurde. To jest ta. Tchoflin? Tch, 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 nie, Tchorfin. Nie, Torfin, nie no, on wygląda jak, jak bot. Ale to jest kurde chyba jednak spocuch. Dobra, tysiąc sto dziewięćdziesiąt osiem. Nie ma otwartego żadnego takiego tego rabunku. Takiego, co mi da malutko. Więc będę musiał chyba czekać albo iść na, albo na platformę iść. Czego mi się bardzo nie chce, bo jestem słaby w tym systemie P P V P w jailbreaku. Jestem ogólnie słaby w P V P. Nie wiem, pojedziemy w stronę tej stacji benzynowej. Nie wiem, bo ten odcinek mi się wydaje, że, że trwa już trochę zbyt długo i nikt go nie będzie oglądać. Ja nie wiem, tak, tak naprawdę nie wiem. Chyba że airdrop. O! Jest stacja benzynowa, a ja po airdropy już chciałem iść. Szybko, bo jak tutaj policjant jakiś przyjedzie i będzie kampić, to to, no to kapliczka. Dobra. Dobra. Proszę, tutaj jest milion dwieście i to by już chyba, to by już chyba było na, na tyle. Przypominam, o, przypominam i proszę, bo błagam wręcz o dołączenie do mojego Discorda, po-, ponieważ chciałbym zostać popularnym twórcą i mieć chociaż, nie wiem, trzy, trzydzieści subskrybentów, może pięćdziesiąt. I moim takim głównym celem jest sto, a, a, na, a na Discordzie chciałbym mieć pięćdziesiąt członków, to jest taki główny cel, ale na razie chciałbym dwóch nowych członków, żeby, żeby był, żeby był ktoś, kto, kto mógłby, kto, kto mógłby ten, z-, zapisać się na rekrutację. No to, no to do widzenia i widzimy się w następnym odcinku.